Siemaneczko ludziska, z tej strony Chris i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku ze Skyrima, gdzie kontynuujemy zwiedzanie kopalni Żarzący Okruch. Być może znajdziemy tutaj jakieś konkretne łupy. Mam nadzieję, że... O proszę, tak to ja lubię zaczynać. Miałem troszeczkę przerwę w nagrywaniu, więc sobie... O, awansik. O, bardzo ładnie. Kondycha. Tylko w co tutaj wpakować? O. Chyba to skradanie sobie weźmiemy. Jednak cios w plecy, pyk, okej. Dobra. Bo pomidorków to nie chcę. O, ale tam jest gościu. Dammit. No nie spodziewałem się tego, że nie przestrzelę przez kraty. Szczerze powiedziawszy. O, strzała. Nie, nie było tu nic. Dobra, wycofajmy się teraz. Troszeczkę. No, easy peasy, rozstrzelany jak klucz do kopalni, żarzący okruch. Strzały nie mogę zabrać. No nic, trudno. Idziemy. Idziemy dalej. Zwiedzać kopalnię. Przy okazji grzybki. Co to za cela? Aha, bo była kluczem. A no nic. Zobaczmy jeszcze, czego strzegła ta kobitka. Worek pusto. Pomidorka to nie chcę. W kuferku co mamy? Granat, zwój. Och, super. A. Dobra, tu to raczej nic ciekawego nie będzie, więc idziemy dalej. Zaraz zrobimy szybki rekonesans. O, proszę, wydobądź. Żyła rudy żelaza. A co? Dlaczego nie? Dobra, wydobyte, elegancko. Możemy się skradać dalej. Czy tutaj jeszcze będzie jakaś ruda? O!
Jest tam kto?
Patrzcie, ten nawet przestał ten. Oj, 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 chyba czas się wycofać, bo tam jest więcej przeciwników, niż bym sobie tego życzył. Skitrajmy się tutaj. Zobaczmy, czy nas znajdą, czy nie znajdą. Chyba nie znajdą tu.
Jest tam kto?
W chłystki.
Wyobraźnia płata mi figle. Co to było?
Ucieczka! O, no, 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 no. Nie wykrywaj mnie, nie wykrywaj mnie, proszę. Nie wykrywaj, nie wykrywaj. Uff. Dobra, udało się.
Dwie trójki? Co on sobie myślał? Głupek nawet nie widział, jak wyciągam asa z buta. Magowie. To dopiero potęga.
Dobra, bandyta tamten obity. Skitrajmy się tutaj, bo nas zaraz będą szukać. Skąd poleciała ta strzała? A, to pewnie wiatr. Szukają nas? Lala, szukają. W nogi Chris, w nogi Chris.
Tylko tyle.
Nie no, potrafię więcej, ale pokażę ci to później. Przyjdzie tutaj? Aha, tutaj koleżka nie przyjdzie. Dlaczego?
A?
A może jednak? A jednak, ale szybko się rozmyślił.
E?
Dobra, dobra, ucieczka, ucieczka. Skitramy się w krzaku. A czy ja mam jakąś inną broń? Nie, tylko to mieliśmy, więc weźmy sobie w takim wypadku żelazny. Aha, bo to wielki miecz. To nie. Stalowy miecz. F. Dobra.
E?
No dobra, koleżko, już tam przestań hechować. Oj, oj, oj.
Halo? Kto tam?
Nie, nikt, nikt, nie ma tu nikogo. Nie, nikt, nikt, nikt. Oj.
Aż podskoczył. Miotek, miód, super. Jak tam stoimy z udźwigiem? No w miarę. Więc... Dobra. Idziemy dalej. Kontynuujemy eksplorację. Bo robi się tu coraz weselej. O, i proszę bardzo. Tak jak lubię, awansik.
Jest tam kto?
Nie, nie ma nikogo. Awansik, cyk. Czy w skradaniu możemy coś wybrać ponownie? Nie, nie możemy, mamy tylko 35. Lipka. Łucznictwo. Wymaga 20. Możemy. Proszę bardzo. Z przyjemnością wezmę sobie to łucznictwo. Tymczasem zerknijmy, co oni tu mają. Mają sztabki żelaza. Żelazny miecz, żelazny. O, to sobie weźmiemy.
Chyba mi się
No i bardzo ładnie. Weźmiemy sobie książeczkę.
przesłyszało.
Czy tutaj coś jeszcze macie ciekawego? Grzybki z przyjemnością. Do alchemii na pewno się przydadzą. A czy tak. Bandyta. Łuk myśliwski. Wow. No to już sobie chyba, że chociaż tamto wezmę i to, a resztę sobie... A to też. A co? I możemy teraz zmienić łuk z tego badziewia na taki łuczek, który będzie jedneczką. Cyk.
Odpocznę wreszcie. Jest tam kto?
Nie ma nikogo. A czy ja pana mogę troszeczkę zmiękczyć, a następnie... Ej, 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 koleżko. Ej, ej, ej. Ej, ej.
Na pewno coś tu było.
Piękny kilkam! To mi się podoba. Zbieramy z gościa. Co pan miał? Uuu, ale jestem przeciążony teraz. Uuu. Nie, to nie wróży nic dobrego. O, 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 na, na, na. Co byśmy mogli panu zostawić? Ej, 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 nie tak, nie tak, nie tak. Halo, halo. Trzewiki możemy wyrzucić.
Zmieńmy sobie szatę. Broń. Ciężar, ale no za to jaki wartościowy. Ten wyrzucimy, dobra. Idziemy dalej. Ciekawe, co nas czeka. Chciałbym w którymś z następnych odcinków wybrać się po maskę, bo tą Dragon Priesta, bo mam wrażenie, że któraś nam się może przydać. Otwórzmy kuferek. Źle to zrobiłem, że otworzyłem ten kuferek tak, bo gdyby tam była pułapka, to miałbym problemik, ale no cóż. Winko. Resztę tu zostawimy, bo nie ma nic ciekawego. Kufelek. O. Tam jest kuferek, a nie kufelek. Więc udamy się po niego, zobaczmy. I otwarte. O, faktycznie na łupy. Naprawdę godne poszukiwacza przygód. No ale nic, trudno. Ważne, że zebraliśmy żelazo, po które się wybraliśmy tutaj. To co, teraz by wypadało iść posprzedawać ten cały badziew chyba. Ale zobaczymy, co nas jeszcze tutaj czeka. Może znajdziemy jeszcze jakąś rudę żelaza? Już koniec? No dobra, no cóż no. Skoro tak, to tak, no co poradzę, no nic nie poradzę. No dobra, skoro wyszliśmy do Skyrim z powrotem. A gdzie jesteśmy w ogóle? Aha, zaraz obok tej Oj, nie, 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 nie. Dlaczego mnie to tak, jak kliknę prawy, to mnie tak ten gdzieś przerzuca. Aha, bo prawy to jest obracania mapą. Usuń. Pomów z Jarlem Białej Grani, ale to ja nie chcę być z Jarlem Białej Grani.
I odzyskaj złoty szpon. To sobie weźmiemy. No nic, w takim wypadku teraz wypadałoby się udać do Rzecznej Puszczy, tak? A następnie zwiedzimy sobie może tę Czarny Głaz. Skoro tam jest faktycznie coś ciekawego. Czy jest tutaj kowal? Nie ma, bo śpi. No dobra, to ja na niego poczekam. I chyba jeszcze musimy... A nie, jest, zobaczcie. Witam, panie kowalu, witam.
Czegokolwiek. Chcesz wyrządzić komuś krzywdę? Czy lepiej się chronić?
Oczywiście, że lepiej się chronić. No kowalu, czego ty się spodziewałeś? Paski skóry to sobie może zostawię. Skórę również. Już może się przydać. Dobra. Czy to jest wszystko, co Chris miał do sprzedania? Na to wygląda. Ale zobaczmy, co ty masz.
Najlepszą broń i pancerze.
Cesarski łuk letargu. No tam to wygląda ciekawie. Ale łuk myśliwski... Nie no, chyba sobie daruję tutaj kupowanie w takim wypadku. Strój. Ej, gościu, dlaczego?
Rozejrzyj się.
Chciałem od ciebie kupić jakiś strój. Co masz? Skradanie lepsze o 15%, 2400. To by się nam przydało później i byśmy sobie to... Stalowy hełm. Rozenchantowali. No ale nic, dobra. Nie masz nic ciekawego, więc idę od ciebie. Zobaczmy, co u kupca. Może u niego coś uda się wytargować fajnego. Witam pana.
Nie pozwól mojej... Dla niektórych to nic, dla mnie jednak jest bardzo cenne.
A, co ty gadasz? Chris. Ametysty z przyjemnością.
Drewno opałowe myślę, że też możemy sprzedać. Granaty. Serek. Kilof se zostawię. Księga czarów, jasnowidzenie. A to się nauczymy. Miksturki sobie sprzedamy. Gdyż nie mam raczej w zamiarze dostawać obrażeń. Porwany dziennik. To też chyba możemy. Rubin. Szata nowicjusza. Sztabka żelaza sobie zostawimy. Sól zostawimy. Wino, wino z alto. Wykuwanie lekkiej zbroi już przeczytałem. Zgubę nieumarłych. Oczywiście, że sprzedamy z przyjemnością. A co ty masz? Nie masz nic. W takim razie to wszystko, co od ciebie chciałem. Udajmy się jeszcze do alchemiczki. Gospoda pod śpiącym gigantem. Dobra. O nie! Nie mówcie, że... To nie ma go tu, to dobrze. Myślałem, że znowu będzie nam brzdękolił na harfie czy czymś tam ten dziadyga. Dobra. Przywrócenie magii. Przerwać alchemię, no tak, bo nie mamy już więcej. Przedmioty, składniki. Aha, no dobra, w takim wypadku nie poalchemikujemy tutaj już za dużo.
Mamy pokoje. Zaspokójmy ten apetyt, dobrze?
Czy ja coś mam, co bym ci chciał sprzedać? Nie mam nic. No to nie, to ci nie sprzedam. W takim wypadku, ale... Czarna szata? Nie, nie chcę czarnej szaty. Dobra. To by było wszystko, co chciałem. Dajmy się do Skyrim, przeróbmy jeszcze tą skórę wilka. Tak. I skóra, tak, dobra. Świetnie, perfekcyjnie. No nic. Ja będę sobie tutaj kończył ten odcinek, bo jest za mało czasu, żeby zacząć jakąś nową przygodę, a nie chciałbym go przedłużać, także wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, a my widzimy się już wkrótce. Siemaneczko, cześć!